Cześć! Z tej strony Ewelina, czyli Scrapbooking by Evela. Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale Agaterii Craft, gdzie dzisiaj mam zamiar zainspirować Was do stworzenia kobiecego layoutu. Będziemy pracować ze zdjęciem, a kolory przewodnie, jakie wymyśliłam na to nasze spotkanie, to fuksja z dodatkiem bieli i czerni. Jeśli zaintrygował Was ten wstęp, to serdecznie zapraszam Was na film. No i tradycyjnie rozpoczynam od prezentacji materiałów, z jakich będę korzystać. Na początek przygotowałam sobie kilka agateriowych masek. Jeszcze nie zdecydowałam, której dokładnie użyję, więc pokazuję Wam wszystkie. Kolejny element to stemple. Mam zamiar pobawić się trochę moimi nowymi nabytkami, które mogliście zobaczyć w poprzedniej paczce D T. Mam zamiar więcej popracować w tym roku z Art Journalem, a dzisiaj zobaczycie, jak te stemple można pięknie wykorzystać na layoutie. Na żadnej z moich prac nie może oczywiście zabraknąć listków embosowanych na kalce. Dzisiaj w tym celu użyłam białego pudru z Agaterii, natomiast w związku z tym, że już kilkakrotnie pokazywałam, jak to robię, to dzisiaj pokazuję gotowe listki, które już są przygotowane przeze mnie wcześniej. Zobaczcie, jak pięknie odbijają się te wszystkie ażurowe elementy. Bardzo lubię ten efekt, nadaje on każdej pracy niezwykłej lekkości. Mimo że gałązki są niewielkie, to odbijają się bardzo dokładnie, dzięki czemu efekt jest naprawdę zachwycający. Oprócz tego przygotowałam sobie elementy wycięte między innymi z kolekcji od Craft O'Clocka. Kolekcja nazywa się Soulmates, czyli Bratnie Dusze. Będziemy używać masek, w związku z czym przyda się też pasta modelująca wraz z szpatułką. A oprócz tego przygotowałam mnóstwo innych materiałów, ale jeszcze dokładnie nie wiem, które z nich wykorzystam. Możecie tu zobaczyć ścinki materiałów, jakieś kwiaty papierowe, kawałki koronek i elementy wycięte z wykrojnika. Na mój bazowy arkusz wybrałam arkusz z kolekcji Soulmates od Craft O'Clocka. Jeżeli chodzi o robienie layoutów, to ja sobie podklejam je na kawałku papieru, który stanowi tylną okładkę bloczków z papierami do scrapbookingu i dzięki czemu praca jest sztywna i nie wygina mi się. Jak widzicie, na samym początku przez maskę romby nakładam na moją pracę różowy tusz Distress Oxide.
Następnie rozpoczynam przyklejanie kolejnych warstw papieru, które będą stanowiły przestrzenną kompozycję, na której ułożę zdjęcie. Po przyklejeniu pierwszej warstwy tła chwytam za maskę z roślinnym ornamentem i nakładam przez nią tym razem pastę modelującą. Chciałabym, aby moja kompozycja biegła po skosie arkusza papieru od lewego górnego narożnika w kierunku prawego dolnego, a także mam zamiar delikatnie ozdobić pozostałe dwa narożniki. W związku z tym w tym, w tych właśnie miejscach będę nakładała nieregularnie fragmenty wzoru przez maskę. Całość wzoru należy oczywiście utrwalić nagrzewnicą, ewentualnie pozostawić do samodzielnego wyschnięcia. Aby podkreślić wzór, jaki nakładałam, by był on jeszcze bardziej widoczny, chwytam farbki akwarelowe i w kolorze fuksjowym, różowym, amarantowym nakładam warstw, kolejne warstwy tej farbki właśnie w tych miejscach, gdzie nałożyłam wcześniej pastę strukturalną. Dla, jako ciekawostkę powiem Wam, że mój zestaw farbek pochodzi z Action, a w zestawie tym jest kilka odcieni, które mają w sobie drobinki brokatu i po wyschnięciu wygląda to naprawdę fajnie, fajnie się świeci, jest to taki delikatny i nienachalny błysk. W kolejnym etapie pracy przyda mi się sporo fragmentów bermaty po to, abym mogła dystansować poszczególne nakładane warstwy papierów. Najpierw na dość dużym dystansie przyklejam zdjęcie w miejscu docelowym, a następnie wokół niego będę tworzyła kompozycję składającą się ze fragmentów papierów skrapowych. Jeśli ktoś z Was byłby ciekawy, to na zdjęciu jestem ja, natomiast liczy ono sobie już jedenaście lat. Układając kompozycję wykorzystałam elementy z najróżniejszych kolekcji. Są to ścinki, które pozostały mi po innych pracach, a pasowały kolorystycznie do mojej wizji na dzisiejszą inspirację. Jeśli natomiast chodzi o kolory, jakie dzisiaj wybrałam, to bardzo podoba mi się ten zestaw. Fuksja, biel i czerń wygląda bardzo kobieco, elegancko i jest to taki mój zestaw, ponieważ właśnie te kolory należą do moich ulubionych. Layout jest to taka forma, która pozwala na wiele kreatywnej zabawy. Staram się zawsze w tego typu pracach wykorzystać ścinki, które zalegają mi gdzieś tam w pracowni. Jest to możliwość napakowania, upchania wielu elementów na jednej powierzchni i z reguły layouty są właśnie takimi pracami bardzo bogatymi, czasami nawet przesadzonymi.
Wy znacie mnie już doskonale i wiecie, że jestem osobą, która lubi klasykę, elegancję, minimalizm. W związku z tym również w tej pracy postanowiłam przemycić właśnie te swoje ulubione cechy charakterystyczne. I jak widzicie, cała kompozycja nabrała dość geometrycznego i uporządkowanego charakteru dzięki tym czarnym rameczkom, które postanowiłam tutaj umieścić. Rameczki te powstały ze zwyczajnego czarnego papieru bazowego. Wycięłam sobie najpierw prostokąt, z którego stworzyłam ramkę. Z wyciętej ze środka części stworzyłam kolejną ramkę, dzięki czemu każda następna była o kilka milimetrów mniejsza od poprzedniej. Całość daje bardzo ciekawy efekt i od razu widać, w którą stronę zmierza moja kompozycja. Czyli dzięki tym ramkom wiem też, w którym, w których miejscach chciałabym tą kompozycję rozbudowywać i które miejsce ma stanowić środek ciężkości całej pracy. Jak zdążyliście już pewnie zauważyć, pod niektóre elementy wkładam kawałki gazy. Gazę tą najpierw utrwaliłam sobie lakierem do włosów. Pokazywałam ten trik już w jednym z moich poprzednich filmów inspiracyjnych. Jeśli chodzi o kawałki gazy i koronki, to pełnią one w pracach bardzo ciekawą funkcję, bo po pierwsze są ozdobą, która nadaje lekkości i delikatności całej pracy, ale też, a może i przede wszystkim, pozwalają ukryć nieco elementy dystansujące, których jest tutaj całkiem sporo. Muszę się Wam przyznać, że bardzo rzadko robię coś skrapowego tylko dla siebie. Zdecydowana większość moich prac powstaje na zamówienia i często już brakuje mi czasu po to, aby zwyczajnie pobawić się w scrapbooking. Tym razem postanowiłam połączyć przyjemne z pożytecznym i przy okazji tworzenia inspiracji dla Agaterii zrobiłam coś właśnie tylko i wyłącznie dla siebie. Dlatego też oprócz moich ulubionych kolorów na tej pracy znalazły się moje ulubione desenie, a są nimi kropki i groszki. Kojarzą mi się one bardzo z klimatem lat pięćdziesiątych, a stylizacje pin-up i retro są mi bardzo bliskie, więc chyba z tego powodu ten właśnie deseń należy do moich ulubionych. Ja tu gadu gadu, a tymczasem na mojej pracy zaczęła powstawać kompozycja kwiatowa. Wykorzystałam tutaj tradycyjnie papierowe kwiaty, chociaż muszę się Wam przyznać, że mocno przymierzam się do tego, aby wreszcie znaleźć czas na tworzenie kwiatów z foamiranu. Kwiatowa kompozycja zostaje uzupełniona mnóstwem listków. Przede wszystkim oczywiście są to listki embosowane na kalce, które stanowią jeden z moich ulubionych dodatków we wszystkich pracach kwiatowych.
Dzięki temu, że pojawiły się tutaj kwiaty, to praca, która wcześniej była mocno geometryczna i powiedziałabym nawet dość surowa, teraz nabiera romantyzmu i kobiecego charakteru. Podobna, lecz większa i cięższa kompozycja powstanie w przeciwległym narożniku. I tutaj postępuję według tego samego schematu, czyli najpierw układam sobie kawałeczki gazy, na niej układam elementy wycięte z kolekcji, które dają mojej pracy przestrzenność, a kolejnym elementem będzie nałożenie papierowych kwiatów. Układając tego typu kompozycje, korzystam z kleju na gorąco. Mimo iż w zasadzie wszystkie elementy, których tutaj używam, są papierowe i swobodnie poleci, poradziłby sobie z nimi klej introligatorski, to uważam jednak, że praca z klejem na gorąco jest dużo przyjemniejsza i szybsza. Dobieranie kolejnych elementów do kompozycji, układanie ich, przypasowywanie, zmienianie ich miejsca czasami trwa w nieskończoność. Wybierając embosowane listki, szczególnie te, które są na gałązkach, e, śmiało docinam sobie do pożądanego rozmiaru. Nie muszę wykorzystywać całej gałązki, jeżeli mi nie pasuje, bo jest na przykład za duża. Pozostałości wykorzystam w pracach, gdzie przydadzą mi się bardzo drobne elementy, ponieważ te pozostałe fragmenty gałązek mogę sobie porozcinać na takie drobniutkie, pojedyncze listki. U mnie w pracowni nic się nie marnuje i często nawet bardzo drobne skrawki papieru magazynuję po to, aby wykorzystać je później na jakiejś recyklingowej pracy. Zbliżając się do końca mojego tutorialu, uzupełniam jeszcze wolne przestrzenie kawałkami koronki. Tak jak wspomniałam, tego typu elementy pozwalają mi ukryć dystanse, które pojawiły się pomiędzy poszczególnymi warstwami mojej pracy. Stanowią też świetne uzupełnienie całej kompozycji i nadają jej różnorodności. Teraz przyszła pora na stemplowanie. Odbitki będę robiła czarnym tuszem Distress. Ten stempel, który często pojawia się w art journalach, na ogół występuje w centralnej części pracy. Ja postanowiłam wykorzystać go po to, aby ozdobić nim narożniki. Jak pokazuję na filmie, wykorzystuję ćwiartki, które odbijam w poszczególnych narożnikach, dzięki czemu stanowią one fajne wypełnienie i zamykają mi kompozycję.
Aby moja praca nie była tak całkiem idealna i uporządkowana, pozwalam sobie dzisiaj na odrobinę szaleństwa i artystycznego nieładu. Dlatego też stemple odbijam dzisiaj prosto z ręki. Kiedy narożniki są już gotowe, to wykorzystam jeszcze podłużne stemple, które imitują różnego rodzaju przeszycia. Za ich pomocą wykonam wokół całej pracy ramkę, która pięknie zamknie mi kompozycję. I tutaj z pomocą przychodzi mi bloczek akrylowy do stemplowania, ponieważ sam stempelek jest dość długi, a mimo wszystko chciałabym go odbić w miarę prosto. Tego typu zdobienia w formie zygzaków oczywiście można zrobić sobie odręcznie, wykorzystując czarny cienkopis. No ale po co, skoro są dostępne takie fajne stemple, a praca z nimi to czysta przyjemność. Aby nieco urozmaicić moją ramkę, dwie pierwsze krawędzie ozdobiłam jednym wzorem zygzaka, natomiast pozostałe dwie krawędzie postanowiłam ozdobić innym stempelkiem. Ten z kolei ma kształt takich przycinających się linii i również jest bardzo ciekawym wzorem. Nie wiem, czy wiecie, ale w asortymencie Agaterii można kupić kilka rodzajów stempli z tymi przeszyciami. Występują one również w wersji narożnikowej, jak również w formie okręgów. Bardzo ciekawe rozwiązanie, które polecam każdemu, który lubi pobawić się właśnie w takie artystyczne odbijanie. To jeszcze nie wszystko. Jak już wspomniałam, deseń w kropki jest jednym z moich ulubionych, więc nie mogłam oprzeć się pokusie, aby nie dodać tu i ówdzie stempelkowych kropek. Skupiłam się szczególnie na miejscach, w których występowały łączenia pomiędzy stempelkami tworzącymi ramkę. A potem to już poszalałam i poleciałam po całości. Stwierdziłam przy okazji, że takie stemplowanie z ręki jest świetną zabawą. Zdecydowanie to nie jest to samo, co stemplowanie za pomocą bloczka, gdzie każdy wzór ma być precyzyjny i idealny. Spodobało mi się to tak bardzo, że postanowiłam dodać jeszcze kilka stemplowych elementów w taki sposób, aby wyglądały one, że wychodzą spod mojej kompozycji.
I na sam koniec postanowiłam dodać jeszcze kilka odbitek stempla z napisami. Ale teraz to już będzie naprawdę koniec, bo nie chciałabym przedobrzyć. Spójrzcie proszę, jak wygląda praca w całości. Ups, mała przerwa techniczna. Kilka ruchów gumką i skaza została usunięta. Teraz możemy przez chwilę delektować się widokiem całej gotowej pracy. Ja jestem nią po prostu zachwycona. Dajcie znać w komentarzach, co Wy o niej myślicie. Jak dla mnie jest to bardzo zgrabne połączenie klasyki z romantyzmem, geometrii z artystycznym nieładem. Niby wiele się tu dzieje, ale nie ma bałaganu i chyba od razu wiadomo, co autor miał na myśli. Bardzo podoba mi się stemplowe wykończenie całej pracy i zamknięcie tej kompozycji. Jest to rewelacyjny efekt, który na pewno będę jeszcze powielać w swoich pracach. Linki do produktów agateriowych, z których korzystałam w dzisiejszej inspiracji, znajdziecie oczywiście w moim wpisie na blogu. Zapraszam Was serdecznie na moje kolejne inspiracje. A tymczasem do zobaczenia!